Myślę, że głównym grzechem jest to, że kierowcy czują się traktowani jako tablica rejestracyjna.
Wielu ludziom wydaje się, że ładujesz sobie na jakimś magazynie, auto jedzie na drugi magazyn, rozładowuje na magazynie, koniec i to odbył się transport.
Są rzeczy, na których nie mamy wpływu, czyli wypadek, nie wypadek, coś się stanie na drodze i trzeba stać 3-4 godziny, a terminy, zobowiązania wiszą nad tobą.
No, wydaje mi się, że jak ktoś patrzy z boku, to może sobie pomyśleć, że przychodzę sobie do biura, rozsiadam przed komputerem.
Dzień dobry, bardzo mi miło Państwa gościć w kolejnym odcinku podcastu Transport, Spedycja, Sukces. A dzisiaj mam dla Was małą niespodziankę, bo do naszego studia zawitała nie jedna osoba, a aż dwóch gości. A to dlatego, że będziemy rozmawiali o współpracy między dwoma grupami zawodowymi, które często pracują razem, a nie zawsze żyją ze sobą w zgodzie. Mowa o współpracy na linii kierowca zawodowy i spedytor. A moim i Państwa gościem jest Adam Selonke, kierowca zawodowy. Cześć, Adam.
Cześć Konradzie, dzień dobry.
I Andrzej Mikołajczyk, spedytor. Cześć.
Cześć Konrad i dzień dobry Państwu.
Słuchajcie, co lubicie w swojej pracy najbardziej? Adam?
Wolność za kierownicą przede wszystkim.
Andrzej?
A ja to, że praca nie jest powtarzalna i zawsze dzieje się coś innego.
Okej. Jakbyśmy mieli takiego mema sobie stworzyć, gdzie kojarzycie go, jak inni postrzegają moją pracę, jak, nie wiem, moja rodzina postrzega moją pracę, moja żona i tak dalej, a jak jest naprawdę, to jakby ten mem wyglądał? Nie wiem, może od ciebie, Adam, zacznę. Co ludzie myślą o pracy kierowcy?
Myślę, że myślą o tym, że są to wieczne wakacje.
Aha, że sobie jeździsz, tu zwiedzasz Koloseum.
Zwiedzamy dokładnie. Nie widzą tego, co jest z boku tej pracy, czyli tych wszystkich załadunków, rozładunków, problemów czasami, które się przydarzą z samochodem, problemów wynikających z trasy, czyli wypadki, niewypadki, a czasami takich błahych sytuacji jak brak dokumentów celnych, które sprawiają, iż samochód stoi w danym miejscu 2-3 dni czasami nawet.
A u ciebie, Andrzej, jak to jest?
No, wydaje mi się, że jak ktoś patrzy z boku, to może sobie pomyśleć, że przychodzę sobie do biura, rozsiadam przed komputerem.
O, a weź to pokaż, jak siedzisz za tym biurem na tym memie.
No co, no wiesz, no oczywiście, wiesz.
Panisko.
Tak, panisko, siedzę sobie. Znaczy najpierw oczywiście zrobię sobie kawkę. No i co? I ludzie mnie proszą, żeby jeździć z ich ładunkami. Ja sobie wybieram trasę, jaka mi się podoba, co mi tam odpowiada. Pełna dowolność.
Ja jestem ciekawy, czy ty, Adam, jak zacząłeś pracę jako zawodowy kierowca, też tak postrzegałeś spedytorów. Jak to było? Tak szczerze.
Tak szczerze? To tak było.
Dokładnie tak jak mówisz.
A w drugą stronę?
Nie, ja akurat zawsze uważałem, że praca kierowcy jest dość ciężka i odpowiedzialna, i stresująca.
A zróbmy mały test, zobaczmy, czy jak zapytam teraz, co jest najbardziej stresujące u kierowcy, ciekawe, czy trafisz i Adam zobaczymy, czy potwierdzi. Co jest najgorsze w pracy kierowcy, najtrudniejsze?
Wiesz co, ja myślę, że to zależy od osoby, bo dla jednego pewnie to będą korki, tak, jeżeli jest niecierpliwy, dla drugiego jakieś problemy, że nie chcą go rozładować, a dla trzeciego, że stoi i czeka na ładunek.
Mhm.
Myślę, że to zależy od osoby i dla każdego co innego będzie najgorsze.
Patrz, jaki sprytny. 3-3 wymienił i teraz ma większą szansę.
Zgadza się. I wszystkie trzy trafione.
Trafione. Ja się podzielę z Wami takim moim doświadczeniem, bo jak zaczynałem pracę w Visline, to właśnie miałem okazję przez kilka dni raptem, ale no, zasmakować tego życia w trasie i szczerze mówiąc, to spodziewałem się, że problemem będzie zupełnie co innego. Myślałem, że to najtrudniejsze, co czeka kierowcę, to właśnie warunki drogowe, jakieś niespotykane, niespodziewane sytuacje na drodze. A okazało się, że chyba najbardziej, tu przepraszam za słownictwo, upierdliwą rzeczą było czekanie, czekanie i czekanie. I wtedy kierowca, pamiętam Jarka, który powiedział mi, wiesz co, Konrad, to się trzeba nauczyć cierpliwości i tyle. Ja nie wiem, czy ja bym się nauczył. Dla mnie to było ciężkie. Są jakieś takie cechy, które kierowca powinien posiadać, żeby ten zawód był dla niego znośny?
Myślę, że przede wszystkim cierpliwość, ale także musi potrafić znosić niedogodności losu. Są rzeczy, na których nie mamy wpływu, czyli wypadek, nie wypadek, coś się stanie na drodze i trzeba stać 3-4 godziny, a terminy, zobowiązania wiszą nad tobą. Myślę, że to jest jeden z takich punktów, który naprawdę jest uciążliwy dla każdego.
No dobra, Andrzej, jak tego słuchasz jako spedytor, no to pewnie akceptujesz to, że jakieś rzeczy się zdarzyły, ale ty musisz świecić oczami. I tu przechodzimy właśnie do tego, jak wy się razem dogadujecie. No bo sytuacje są różne, pewnie jest dużo emocji. To są rzeczy, które dzieją się o różnych porach dnia, jesteście w różnych stanach. Często dochodzi do konfliktów między na linii kierowca, spedytor, tak patrząc po swojej pracy, ale też po pracy waszych znajomych w innych firmach.
No, na pewno dochodzi, natomiast myślę, że to dużo zależy od osoby i od osoby w sensie spedytora, i od osoby w sensie kierowcy. Zależy, jaki kto ma charakter, ale też no, co przeszedł, tak? Każdy, nawet najspokojniejszy człowiek może w pewnym momencie się zdenerwować i to jest naturalne.
Natomiast uważam, że bardzo ważne w tej pracy jest to, żeby te osoby jednak starały się nawzajem zrozumieć, trochę jakby postawić w butach tej drugiej osoby, no bo i kierowca ma swoje problemy, często bardzo duże, tak, zwłaszcza jeżeli, nie wiem, warunki są złe, korki, nie wiem, pada śnieg, deszcz, cokolwiek, tak, on też ma ciężko. No a z drugiej strony spedytor też oczywiście robi wszystko, co w jego mocy, żeby jakby ten kierowca na czas dojechał i żeby dla niego wszystko było dobrze, tak, żeby miał wszystkie dokumenty na czas, żeby wszystko się u niego zgadzało, żeby towar wszedł do auta, bo zdarza się, że na przykład się towar nie zmieści. No i oczywiście tutaj nie ma żadnej złej woli, po prostu czasami takie rzeczy się zdarzają, bo jest to duża losowość w tej branży.
Ale to jest normalne zjawisko, że raczej są niesnaski na tej linii. Czy to jest źle wyprowadzona teza?
Konflikty się zdarzają, ale nie powiedziałbym, żeby to było jakąś normą. Raczej zależy od sytuacji, po prostu czasami potrafi trochę wykipić, jeżeli sytuacja trochę się wymknie spod kontroli.
Zgodziłbyś się z tym?
Zgodzę się. Czasami potrafią być miesiące bez najmniejszego problemu, które płyną, a czasami zdarzy się tak, że jest taki tydzień, w którym są 2-3 ładunki, w których ciągle jest coś nie tak. I to zależy naprawdę od sytuacji, od ładunku, od podejścia innych ludzi. Niekoniecznie musi być to wina spedycji. To naprawdę wszystko potrafi się nałożyć. A najgorsze dla mnie jako kierowcy to są powroty do domu. Jeżeli jesteś w trasie 3 tygodnie, załóżmy, i wracasz do domu i w tym ostatnim dniu powrotu zdarza się problem z dokumentami celnymi, bądź też z ładunkiem, bo nie chcą odebrać ładunku albo nie chcą załadować, bo coś im nie pasuje, na przykład z samochodem, bądź też inne sprawy wynikają, no to wtedy zaczyna człowiek się gotować, można by tak powiedzieć.
I wtedy jest bardziej podatny na pewnie jakieś sytuacje, gdzie te emocje sięgają zenitu.
Tak, dokładnie.
Okej. A powiedzcie, były faktycznie takie przypadki, że nie wiem, kierowca, o których słyszeliście, że kierowca się poobrażał na spedytora albo w drugą stronę, albo powiedział, ja nie chcę być w tym zespole z nim odnośnie tego zlecenia, bo nie dogadujemy się, nie łączcie nas już w przyszłości razem. Były takie sytuacje?
Tak, zdarzają się takie sytuacje, ale najczęściej to jest pod wpływem emocji, wpływem chwili i no to następnego dnia zazwyczaj dochodzi do takiej sytuacji, że się po prostu tam ta osoba, która wybuchła, przeprasza tą drugą i nie ma tematu.
Czy potrzeba jest wprowadzenia jakichś systemowych rozwiązań, żeby te dwa zawody zrozumiały wzajemnie specyfikę swojej pracy? Mam na myśli jakieś procesy integracyjne, czy właśnie gdzieś pracę na kilka dni na stanowisku chociażby kierowca spedytora albo jako taki bierny obserwator i w drugą stronę? Czy waszym zdaniem nić porozumienia byłaby silniejsza na tej linii kierowca-spedytor?
Myślę, że to mogłoby pomóc. Na pewno jest tak, że bardzo często kierowca nie do końca rozumie, z jakimi problemami zmaga się spedytor i jak najbardziej w drugą stronę to samo. Bardzo często spedytorzy też nie są w stanie sobie wyobrazić, z jakimi problemami, czasami naprawdę takimi, których nawet byś nie pomyślał. Nie wiem, cokolwiek może się wydarzyć na tej drodze, tak? Czy na magazynie gdzieś tam. Więc gdyby była taka sytuacja, że taki spedytor by się przejechał z kierowcą, czy w drugą stronę, no to myślę, że mogłoby to otworzyć oczy.
Ja mam takie pytanie, Adam, czy kierowcy nadają spedytorom ksywki?
Tak?
Między sobą?
Nadają.
Okej.
Oczywiście.
Wy znacie te ksywki, czy nie?
My swoich ksywek nie znamy.
A w drugą stronę?
Też nadajemy.
<laughs> Jestem ciekawy, co by wyszło, jakbyśmy tutaj odsłonili karty. Myślicie, że to jest dobry pomysł, czy lepiej zachowajmy to?
No, myślę, że zachowajmy dla siebie.
<laughs> Okej.
Podzielam zdanie kolegi.
Powiedzcie mi, jak to jest, że w sumie gracie do jednej bramki, prawda? I chyba oboje musicie się mierzyć z rozwiązywaniem, z improwizacją, z rozwiązywaniem trudnych spraw w sytuacjach bardzo nieprzewidywalnych. Czy są jakieś przykłady, zasady dobrej współpracy, które byście mogli tutaj podać? Bo ja trochę wyszedłem od konfliktu, tak, że tutaj nie zawsze jest dobrze. A może są jakieś ciekawe przykłady z życia, z waszej praktyki, gdzie ta współpraca wyszła bardzo dobrze i razem wyszliście z tego escape roomu, powiedzmy.
Ja myślę, że bardzo ważna jest komunikacja między spedytorem a kierowcą, czyli dobrze jest, jak obie osoby rozumieją sytuację, tak?
Dokładnie.
Czyli kierowca przekaże rzeczowo, co się konkretnie dzieje, na czym polega problem z jego strony i też spedytor oznajmia kierowcy, jak to wygląda z jego strony. Wtedy obie osoby wiedzą, na czym stoją i to też trochę pomaga. No a druga kwestia jest taka, żeby właśnie zrozumieć, że tak jak powiedziałeś, gramy do jednej bramki. Czyli to nie jest tak, że kierowca się spóźnił, bo robi to na złość, ani nie jest tak, że kierowca nie dostał od spedytora jakichś dokumentów, bo spedytorowi się nie chce, czy nie wiem, czy nie ma ochoty, czy cokolwiek, tak? Każdy stara się wykonać swoją pracę najlepiej jak potrafi, no ale czasami pewne rzeczy są niezależne od nas i po prostu coś idzie nie tak.
No dobra, macie jakieś takie przykłady dobrej współpracy? Bo do tego zmierzam. Czy była jakaś taka sytuacja, gdzie naprawdę fajnie mieliście takie poczucie, że wspólnie wyszliście z naprawdę trudnego przypadku?
Mhm.
No, przychodzi mi na myśl taka sytuacja, że raz mieliśmy transport, no i ten samochód nie miał windy, a okazało się już po załadunku, kiedy już jechaliśmy z tym towarem, że no, na rozładunku nie ma sprzętu, żeby to rozładować. No i ja wtedy zadzwoniłem do tego kierowcy i opisałem mu tą sytuację. No i zastanawialiśmy się, jak można to rozwiązać. No i wtedy kierowca ze mną uzgodniliśmy razem, że on, bo to był taki teren industrialny, że on po prostu spróbuje na miejscu w firmach sąsiadujących załatwić ten sprzęt, żeby oni nam pomogli to rozładować. No i to się udało. Współpracą towar został rozładowany, pomimo że auto nie miało windy, wszystko się udało, skończyło się dobrze.
Super. To słuchajcie, to żeby wyjść z takim fajnym finałem tego spotkania międzyzawodowego, to spróbujmy wymienić te grzechy drugiej strony, a później będzie pewnie rozgrzeszenie. Co można najczęściej zarzucać spedytorom z perspektywy kierowcy? Gdzie oni tam nagrzeszą najczęściej?
Myślę, że głównym grzechem jest to, że kierowcy czują się traktowani jako tablica rejestracyjna w firmie. Myślę, że dostajemy tylko i wyłącznie polecenia w postaci wiadomości SMS, WhatsApp. Nie ma takiej komunikacji w postaci telefonu, zadzwonienia i wyjaśnienia sprawy. Jest tylko wiadomość. Jedź tam, zrób to, weź to i zawieź tam. Dużo, dużo lepiej byłoby, jeżeli odbywałoby się to na takiej zasadzie, że mielibyśmy kontakty w postaci telefonicznej, że jest rozmowa między jednym człowiekiem a drugim.
Mhm. A to zawsze muszą być rozmowy zawodowe, czy też zdarza się Wam po prostu rozmawiać o tym, co tam u Was słychać?
Nie, to akurat od czasu do czasu zdarza się też, że rozmawiamy ze sobą na temat właśnie chociażby wakacji, czy danego miejsca, w którym kierowca się znajduje, jakieś zdjęcia, jakieś różne filmy przesyłamy.
Są jeszcze jakieś grzechy, które chciałbyś wymienić tutaj? To nie muszą być tylko Twoje obserwacje, bo pewnie też jak jesteś na kółku, to spotykasz się z innymi kierowcami.
Myślę, że takie podejście do człowieka, między jednym a drugim człowiekiem, żeby jednak była ta nić porozumienia, że my też jesteśmy daleko od domu, mamy też dużo różnych problemów na głowie, nie tylko związanych z pracą, z drogą, z jazdą, z ładunkami, ale także z tym, co jest w domu, gdzie nas nie ma po prostu w danym momencie.
Mhm.
I że nie jesteśmy w stanie sobie też poradzić z różnymi problemami związanymi z tym, że jesteśmy poza domem.
Czyli po prostu taki też szacunek.
Dokładnie.
Okej. A tutaj co ty, Andrzej, byś wymienił? Główne grzechy kierowców?
No, po pierwsze to zgadzam się z Adamem, że rzeczywiście powinien być ten kontakt między spedytorem a kierowcą. Tak jak powiedziałem w tej historii wcześniej. To plusuje. A jeśli chodzi o to, jaki jest problem dla spedytora, jeśli chodzi o kierowcę, no to myślę, że takim największym grzechem no to jest brak komunikacji. Jeżeli powiedzmy jest jakiś problem z tachografem albo cokolwiek i kierowca zgłasza to nam za późno, kiedy już na przykład towar jest na aucie i to wpływa na czas przejazdu, no to potrafi zepsuć cały plan. Więc myślę, że największy grzech to ten brak komunikacji, brak zgłaszania pewnych problemów na czas. No takie zaniedbania małe potrafią naprawdę odbić się szerokim echem na całym planie podróży.
A taki idealny spedytor z perspektywy kierowcy, idealny kierowca z perspektywy spedytora, jakie cechy powinien mieć? Bo mi tu trochę to wybrzmiało. Chyba Adam powiedziałeś o tej empatii, o takim, o takiej próbie wcielenia się, wejścia w czyjąś skórę, a tu chyba, o ile dobrze zrozumiałem, jeżeli chodzi o cechy kierowcy, to co, cierpliwość? Dodalibyście coś jeszcze do tego? Jakie cechy powinien mieć przedstawiciel każdego z tych zawodów?
Troszkę żartując, to tak 24 godziny na dobę na telefonie.
Tak?
Do dyspozycji kierowcy.
Okej, czyli czasami ten dyspozytor czy spedytor powinni być bardziej responsywni. No pewnie to też jest często niełatwe, jak siedzicie na przykład wy za to w domach, jesteście ciągle gdzieś na dyżurze, no i nie wiecie, czy tu na randkę można wyjść, czy nie wyjść, bo zaraz ktoś zadzwoni, ciągle się jest chyba na takim stand-by'u, prawda?
Bywa i tak, ale bywa też inaczej, że na przykład kierowca ma jakiś problem, potrzebuje pomocy, ale on nie jest jedyny, prawda? Jest ich wielu. Możesz mieć kilka problemów na głowie i po prostu musisz po kolei je wszystkie rozwiązywać. Nie da się zawsze każdemu pomóc od ręki, bo po prostu czasami potrzeba na to czasu.
Ciekawe by było, jakby kierowcy zatrudniali spedytorów w firmie, a spedytorzy dobierali kierowców. Ciekawe, co by się wtedy stało. <laughs> Słuchajcie, odpowiedzialność wtedy by była po danej stronie.
No to na pewno.
Okej, mówimy pewnie o jakiejś oczywiście utopii i tak lekko żartobliwie, ale tak podsumowując, to jakbyście mieli powiedzieć, czy współpraca na linii kierowca-spedytor to nie jest tylko tutaj na potrzeby programu, tylko faktycznie to jest realne, że w firmie można wprowadzić takie zasady współpracy, które sprzyjają takim rozwiązaniom. Jeśli tak, to które waszym zdaniem są najistotniejsze, najciekawsze? Takie pomysły, żeby się razem zintegrować, żeby czuć, że się faktycznie wspólnie rozwiązuje problem, że się rozumie drugą stronę.
No, ja myślę, że na pewno da się coś tutaj w tej kwestii zrobić i jest to ważne, żeby to robić, bo zrozumienie tej drugiej strony jest mega istotne, tak? To jest, spędzamy w tej pracy zarówno spedytor, jak i kierowca bardzo, bardzo dużą część naszego życia i dobrze by było, gdybyśmy się dogadywali, więc ta nić porozumienia powinna być, to na pewno.
No ale jak to zrobić?
No właśnie, no i to jest dobre pytanie. Myślę, że ten pomysł polegający na tym, żeby na przykład kierowca zaobserwował, jak wygląda praca spedytora, a spedytor, jak wygląda praca kierowcy, to by było dobrym pomysłem, tylko pytanie, jak to zrealizować, bo czas zawsze goni. No i myślę, że takie poznanie, tak, może jakieś integracje, spotkanie kierowców ze spedytorami, żeby nie widzieli tylko tak jak Adam zauważył, żeby spedytor nie widział numeru rejestracyjnego, tylko osobę z krwi i kości i żeby obie strony wiedziały, że rozmawiają z normalną osobą, która też chce dobrze.
Adam, dodałbyś coś?
Dokładnie tak jak Andrzej powiedział. Ja dodałbym tylko tyle, więcej kontaktów międzyludzkich.
Mhm.
I wszystko będzie dobrze.
To musicie jechać na drągę, tam się wszyscy spotkać gdzieś. <laughs>
Chyba tak.
Słuchajcie, a żeby nasi widzowie trochę lepiej jeszcze poznali specyfikę waszego zawodu, to może macie jakieś historie, które jeszcze lepiej zbudują taki pogłębiony obraz tego, z czym się mierzycie, albo co was cieszy w tym, co robicie zawodowo. Nie wiem, może Andrzej zacznij.
Tak, myślę, że wielu ludziom wydaje się, że ładujesz sobie na jakimś magazynie, auto jedzie, na drugi magazyn, rozładowuje na magazynie, koniec i to odbył się transport. Natomiast bardzo często nie tak to wygląda. Ostatnio mieliśmy taką sytuację, no może nie ostatnio, to już było jakiś czas temu, ale zapadła mi w pamięci, że mieliśmy transport w góry. Mieliśmy coś dużego i ciężkiego zawieźć w góry i nie byłoby w tym może nic dziwnego, gdyby nie to, że oznajmiono nam, że jak już zawieziemy ten towar w te góry, to on musi dostać się jeszcze wyżej i przyleci helikopter z liną, zabierze tą skrzynię i odleci sobie z nią dalej. No i dokładnie tak się stało. Nasz kierowca przyjechał na miejsce, otworzył dach, przyleciał helikopter, wpięli, zabrali tą skrzynię i odlecieli.
To ja się muszę zapytać, jak dokumenty zostały przekazane?
Zrzucili z helikoptera.
Serio?
<laughs> Nie żartuję.
Okej. No dobra, ale zostały jakoś przekazane, tak? To
Tak, no była ekipa na miejscu, z którymi wszystko wypełniliśmy, a helikopter zabrał i odleciał.
aż korci, żeby zapytać, co to było. Możesz zdradzić, czy...
To był jakiś generator, jakaś elektryka, taka wielka maszyna, ale tak to nie jestem ekspertem od takich urządzeń, więc dokładnie ci nie powiem.
No to się musiało ładnie im spieszyć.
Tak, to na pewno.
Adam, a powiedz, u Ciebie jako u kierowcy zdarzają się jakieś takie cienie, blaski? Jak ten zawód wygląda od podszewki? Masz jakieś ciekawe historie?
Myślę, że ostatnią ciekawą historią było to, iż mogłem pojechać w trasę z synem. Powiem Ci tak, byliśmy i w Hiszpanii, w Barcelonie, i w Madrycie, a także udało nam się pojechać do Włoch.
To był pierwszy raz, jak pojechałeś z synem w trasę?
Nie, to już był drugi raz. I tak się udaje akurat, że co roku praktycznie jeździmy na te 3 tygodnie z synem na takie wspólne, można by to nazwać, wakacje.
A w jakim wieku masz synka?
14 lat.
No to już całkiem poważny wiek. Co on mówi o twojej pracy? Jak on to skomentował, gdy pierwszy raz pojechaliście?
Powiedział, że bardzo ciężka praca i tak jak cały czas mówi tata, tylko spokojnie.
Aha, <laughs> czyli on jest <laughs> tą podporą tutaj.
Tak jest.
I okej, no to widzisz, będziesz miał cierpliwego syna. No to opowiedz, jak razem ta trasa przebiegała? Co ciekawego udało wam się zobaczyć? On pomagał ci troszeczkę podczas trasy?
Tak, pomagał mi przy załadunkach, rozładunkach. Udało nam się zobaczyć, praktycznie zwiedziliśmy całą Barcelonę, troszkę Madrytu, we Włoszech okolice Bolonii. No i też udało nam się trochę pokąpać.
A to było jakoś tak, że pomagano tutaj, miałeś wsparcie z firmy, żeby tę trasę jakoś bardziej atrakcyjną uczynić, czy akurat takie szczęście miałeś?
Myślę, że to jest zasługa tutaj naszej firmy, że pojechaliśmy w takie piękne rejony.
No to super. Fajnie jest połączyć życie zawodowe z czymś takim. Myślę, że część osób, w tym ja, jak przegląda czasami różnego rodzaju materiały publikowane przez twórców związanych z transportem, to sobie tak właśnie widzi ten zawód, nie? Że tutaj sobie gotują przepiękne dania, że jest dziewczyna, facet albo właśnie ojciec z dzieckiem, że sobie jadą i tylko zwiedzają. No ale fajnie, że chociaż część tego jest prawdą, a nie, że tak jest non-stop. No to by było super, no ale myślę, że nie jest aż tak fajnie, a się okazuje, że można. Na zakończenie, gdyby to podsumować, to można powiedzieć, że potrzeba chyba takiej większej integracji między kierowcami, spedytorami, dyspozytorami. I tak jak wysłuchałem waszych historii, to widzę, że u was jest jakiś filar, który już pozwala tutaj na dobrą współpracę. Być może trzeba to jeszcze bardziej rozwijać. Ja pamiętam, jak rozmawiałem jeszcze z prezesem o jego pomyśle, żeby każdy kierowca kilka dni spędził jako spedytor, oczywiście za wynagrodzeniem, i zobaczył, jak ta praca z tej perspektywy wygląda. I myślę też, że to jest szansa, żeby też posłuchać tych komentarzy kierowców, gdy spedytor mierzy się z jakimś zadaniem. Panowie, dziękuję Wam bardzo serdecznie, a ja przypomnę, że moim i Państwa gościem był kierowca zawodowy Adam Selonke. Dzięki, Adam.
Dzięki.
Oraz spedytor Andrzej Mikołajczyk.
Dziękuję.
Dzięki, Konrad, i dziękuję.
Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam jednocześnie Państwa do subskrybowania naszych kanałów na Spotify i na YouTube. Pamiętajcie, Transport Spedycja Sukces to wiele ciekawych rozmów z wyjątkowymi gośćmi. Zapraszam Was serdecznie do kolejnych odcinków.